Inwestycja to jest łącznie sześć takich, takich wysp, bo cała inwestycja właśnie taką ma nazwę. Na wszystkich tych wyspach przewidziane jest dwa tysiące sto trzydzieści pięć drzew. Tyle ma nowych drzew być wysadzonych tutaj na terenie Czechowic.
Jakie to są gatunki?
Od takich najbardziej, można powiedzieć, dostojnych dąb, buk, grab, wiąz, poprzez miododajne typu lipa, typu głóg, czereśnia ptasia, aż po takie drzewa, takie wszystkim nam znane, trochę mniejsze w skali, ale bardzo przyjemne, jak na przykład jarzębina. Jeżeli chodzi o rozpoczęcie jakby całego cyklu prac związanych z nasadzeniem drzew, no to trzeba było rozpocząć od przygotowania terenu. Dostaliśmy tutaj teren jakby w tak zwanej głębokiej skibie, czyli po orce zimowej. Ten teren musieliśmy uprawić. Później, żeby dało się tutaj cokolwiek robić, wjechać, no to lekkim walcem teren został jeszcze uwałowany. Później wiertnicą glebową wykonujemy otwory w glebie. Otwory muszą być odpowiednio duże. To nie jest tak, że kopiemy tak, żeby się zmieściła bryłka korzeniowa, tylko te otwory są po prostu znacznie większe, żeby stworzyć jak najlepsze warunki do rozwoju systemu korzeniowego tym drzewom. Mając takie dziury, czyli ten etap maszynowy za sobą, rozpoczynamy pracę ręczną. Dostarczenie drzew, oczywiście w odpowiednich miejscach, zgodnie z projektem, rozlokowanie poszczególnych gatunków. Umieszczając roślinę w glebie, obsypujemy ją ziemią, obdeptujemy, tworzymy wokół pnia delikatną misę, żeby właśnie się tam mogła gromadzić woda, czy to opadowa, czy dostarczona przez nas. No a później będą jeszcze do każdego drzewa zamontowane trzy paliki. To powoduje lepsze ustabilizowanie tych drzew, to powoduje, że troszkę trudniej gryzonie będą się miały dostać do, do pnia takowego drzewa. No ale przede wszystkim właśnie ma to zapobiegać przy wichurach złamaniom, wygięciom drzew, żeby po prostu ten las był dobrze zaopiekowany od początku.